Czy były takie momenty, które was, e, które szczególnie zapamiętacie, które was jakoś e, poruszyły?
Mnóstwo, historie ludzkie.
Historie, tak. Myślę, że te historie właśnie tych ludzi, którzy nas gościli u siebie, opowiadali swoje historie albo pokazywali zdjęcia, y, no to były takie, no wiele razy tam płakałyśmy, nie? Wiele razy.
Oj, oj, tak. Najwięcej właśnie takich wzruszeń i to nie dlatego, właśnie tego płaczu u nas trochę było, ale nigdy ze względu na to, że nam było ciężko, że dla nas było za trudno, tylko właśnie w sytuacjach, kiedy zderzałyśmy się z taką codziennością tamtejszych ludzi, która dla nas no, momentami była bardzo, bardzo trudna.
Przez te historie. Tak. No, że jedzą na przykład jeden posiłek dziennie po to, żeby móc dzieci puścić do szkoły. No to to dla nas było takie, no, smutne.
A była taka myśl, że kurczę, co można zrobić, żeby tym ludziom pomóc w jakiś sposób, nie?
No, no była i jest.
Było i jest.
My od razu, od początku tam będąc, y, postanowiłyśmy, że my tam wrócimy i pomożemy tym ludziom i, y, no, przeznaczymy no, pieniądze na to, już niezależnie czy wygramy, czy nie wygramy, y, to tę kwotę, która byłaby do wygrania, przeznaczymy na pomoc tym ludziom, y, w Afryce, w Tanzanii i w Kenii.
Macie w ogóle do nich jakieś kontakty?
Tak, jesteśmy w stałym kontakcie mhm, z kilkoma rodzinami, które nas gościły.
Mamy kontakty, lokalizację, tak, no. Mhm.
Oni nam wysyłają swoje zdjęcia, my im wysyłamy swoje zdjęcia i jest mnóstwo osób, z którymi mamy do dzisiaj kontakt.
Tak, no.
To jest piękna przyjaźń po programie. A czy w ogóle wśród uczestników, um, bo to jednak jest program, to jest jednak rywalizacja. E, czy były jakieś różne strategie, były jakieś sojusze, czy próbowali jakoś rozgrywać to między sobą?
Pewnie były, ale tak.
To nawet było chyba w pierwszym odcinku.
Tak, no, ale my i mieliśmy tak mało okazji bycia razem z innymi uczestniczkami i tak dużo się działo i to była taka akcja, że naprawdę nie było czasu na te dramaty ani nic, a poza tym my akurat miałyśmy tak, że my nie miałyśmy takiej, y, takiego ciśnienia, że musimy wygrać.
Dokładnie.
My to traktowałyśmy bardzo jak przygodę życia i chciałyśmy czerpać z tego jak najwięcej, więc no fajnie było, że nie odpadałyśmy, ale nie miałyśmy takiej szajby, że o Boże, musimy być pierwsze, musimy być pierwsze albo musimy wygrać. Ważne było, żebyśmy mogły doświadczyć tego życia tam akurat w taki sposób, w jaki dawał nam możliwości, y, ten program.